Hi Glow Girls!
Hi Glow Girls!
<laughs> Jak się nazywamy w ogóle?
Ja jestem Wiolka.
A ja jestem Maja.
<laughs> Dobra.
Dlaczego ten kanał?
Dlaczego ten kanał? Obie z Mają chciałyśmy stworzyć coś takiego dla kobiet.
Safe place.
Tak, takie safe space dla dziewczyn, gdzie będą mogły sobie posłuchać troszkę porad kosmetologicznych, pielęgnacyjnych,
Ale również też trendów jakichś.
tak, jakichś takich outfitów, bo tutaj Majka jest takie fashion lover i w ogóle, także możecie na nią liczyć.
Oh yeah. Co nas połączyło? Alkohol.
Nie, nie, jak coś to mamy kawę w kubku.
<laughs>
<laughs> Jak coś to tylko kawa.
Dobra, co nas połączyło tak naprawdę? Myślę, że studia.
Myślę, że studia, no. Obie trafiłyśmy do tych samych uczelni.
Ale fun fact, studiowaliśmy na tej samej uczelni na licencjacie, ale się w ogóle nie znałyśmy.
Na licencjacie. Ale się nie zna. To potem na magisterce w sumie Maja przyszła później semestr, ale trafiłaś do naszej grupy.
Tak, dokładnie.
No i zaczęłyśmy sobie gadać, tutaj plotkować, opowiadać, no i tak nas to połączyło w sumie.
Czemu kosmetologia?
Czemu kosmetologia, no.
Czemu w ogóle wybrałaś się na taki kierunek?
Ogólnie to było tak, że jak byłam nastolatką, no to chodziłam do takiej Dorotki kosmetolog, która opowiadała mi, pozdrawiamy <laughs> Dorotkę, która jakby dbała o moją cerę, o mój trądzik na początku.
Pozdrawiamy Dorotkę Kosmetolog.
Później robiła mi paznokcie i zawsze długo rozmawialiśmy sobie na te tematy. Ja bardzo lubiłam się też malować, zawsze lubiłam robić jakieś takie rzeczy typu maseczki, brwi, zawsze dbałam jakby o to, żeby moje znajome były zadbane, żeby im tam pomagać w jakichś takich pielęgnacyjnych sprawach. No i tak.
Glowy girl.
I później jakoś tak Dorotka mówi, no to idź może na tą uczelnię, że ona też jest po tej uczelni. Ja mówię, no w sumie spoko. Mama mówi, dobra, idź, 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 to jest taki fajny kierunek. No i tak szłam w sumie i mówię, kurde, no jakby zobaczymy, co będzie. Ale poszłam, no i nie było łatwo na początku, ale zainteresowało mnie to i tak to poszło, że się wkręciłam, no nie? I też jakby miałam problem z tym trądzikiem, więc chciałam się dowiedzieć co i jak, no i się dowiedziałam. I mi pomogło, już nie mam.
Okay. Szczerze mówiąc, dlaczego kosmetologia? No, wybrałam to ze względu na to, że nie wiedziałam, co mam robić po liceum. Mimo że byłam na kierunku w liceum teatralno-plastycznym w ogóle, nie ma już takiego, nie ma takiego już profilu, ale no, miałam rozszerzony polski, rozszerzoną matmę i
O kurwa. <laughs> No ale to też na przykład plastyczne, no to też takie związane, nie? Z troszkę.
geografię. No, lubiałam też rysować. Myślałam właśnie o architekturze na początku, ale potem mówię, że myślę, że bardziej bym była zainteresowana właśnie takimi rzeczami jak, nie wiem, pielęgnacja, makijaże, bo
Pielęgnacja, no. To było ciekawe i też to się jakby rozszerzał ten temat w Polsce. Jakby, wiesz, sama ja na przykład ja też oglądam dużo YouTube'a i mnie to strasznie jarało i dużo tego oglądałam, nie?
no ja właśnie jak byłam mała, to
I miałam takie wow, że mi się to podoba i w sumie dużo też czasu spędzałam na tym YouTubie, dużo oglądałam, potem uczyłam się z YouTube'a, na przykład nawet makijażu czy coś. No i to było takie ciekawe dla mnie po prostu, nie?
no ja tak samo miałam właśnie, no.
Że to było takie niemęczące w stylu, kurde, dobra, pójdę na studia jakieś, będę siedzieć za biurkiem, może zrobię coś takiego bardziej ciekawszego.
Polecam kierunek kosmetologia, bo bardzo, bardzo fajne, że tak.
Fajne, fajne. Wszechstronny też jest ten kierunek, co nie?
I dużo rzeczy, mimo że to jest kosmetologia, to możesz też połączyć to z podologią, możesz być asystentem lekarza medycyny estetycznej,
Tak. Tak. Może nawet iść w fryzjerstwo, gdzieś tam nawet trychologię, albo trychologiem możesz zostać, nie wiem, możesz zająć się paznokciami, gdzieś tam też dowiadujesz się.
tak, makijażystka, wizażystka,
Tak, też nawet na studiach miałyśmy permanentny, także gdzieś tam te jakby zalążki tej wiedzy były, nie?
no. Ale też na przykład fizjoterapia też u nas się przeplatała, akupunktura, jakieś tejpy, masaże dokładnie, no to bardzo fajny kierunek ogólnie.
Też jakieś masaże takie.
Jeśli jesteś dziewczyną albo chłopakiem i lubisz na przykład coś z makijażem, ogólnie robić coś takiego,
No albo nawet to pielęgnacja Cię tak interesuje, jara i nawet nie wiesz co, nie wiem, nie wiesz co robić w życiu, a to sprawia Ci fun, no to myślę, że to jest takie fajne miejsce, gdzie poznasz w ogóle fajnych ludzi, którzy w ogóle też siedzą w tych tematach i dużo jest takich wymian na różne tematy i mega, mega, mega fajnie.
fajny kierunek. No dokładnie. No, mega polecamy.
Mega fajnie, mega polecamy.
<laughs> Czym zajmujemy się na co dzień?
Na co dzień pracujemy obie w salonach kosmetycznych i w sumie to jest śmieszne, ale wykonujemy podobne zabiegi.
Nie. Zabiegi, no.
Wykonujemy zabiegi na ciało, na twarz. Co robimy? Endermologię, fale, peelingi. W sumie tak, o, obie lubimy robić brewki jak coś, także wiecie, też możecie czekać, będzie jakiś filmik, jak sobie tam coś kombinujemy.
Laminacja brwi, rzęs. Tak. Robimy get ready.
<laughs> Get ready with my brow. <laughs>
No.
No, także no to możecie liczyć. No i co robimy? Ja jeszcze troszkę pracuję w domu, także ja sobie dodatkowo pracuję w domu, no i chcemy zająć się tymi social mediami. Właśnie chciałybyśmy to bardziej rozwinąć, żeby gdzieś tam naszą wiedzę przekazać, bo czasami takie przekazywanie wiedzy w salonie to jest dla nas za mało, co nie? I chciałybyśmy się tu otworzyć.
No. Jakie tematy będą poruszane na tym kanale?
No to głównie chciałyśmy wyjść od tego, że będziecie nam podsyłać swoje pielęgnacje i
Pielęgnację i będziemy je po prostu omawiać dokładnie i jakieś swoje tipy na przykład dawać, nie?
omawiać. Omawiać.
Że na przykład co ja bym w tym przypadku, możecie też wysyłać swoje zdjęcia swoich buziek.
Tak, tak, taki jest zamysł, że będziecie wysyłać.
Oczywiście no my też anonimowo będziemy to robić, będziemy zakrywać oczy i w ogóle, żeby też nikt nie rozpoznał, kto to jest, ale będziemy właśnie podpowiadać Wam, że na przykład co byśmy zmieniły, albo
Tak. Zmieniły albo co dodały, bo czasami wystarczy coś zmienić albo coś odjąć po prostu, bo teraz, no,
dokładnie, albo na jaki zabieg byśmy mogły polecić, żeby ona sobie poszła do kosmetologa, nie?
też prawda, no, to też jest spoko.
Żeby właśnie Wam też podpowiedzieć.
Chcemy, żebyście miały też większą świadomość tej swojej pielęgnacji.
Dokładnie.
No i tyle. No i co chcemy, to jest taka jedna część z naszego kanału. Reszta to będą na pewno jakieś takie pogadanki na temat kosmetycznych właśnie tipów, jakichś mitów.
Tak.
Co jeszcze będzie? No, Maja na pewno będzie chciała troszkę poszerzyć content o outfity, strefę streetwear i takie rzeczy, bo Maja naprawdę się zna, nie?
Taką strefę modową, żeby też to było ciekawsze dla Was, nie tylko pielęgnacja i cały czas.
Tak. No to nie będzie tylko pogadanki, bo to wiadomo, też jest nudne, nie? Czasem, więc spoko, nie martwcie się.
No. Więc na pewno nas zobaczycie w innym wydaniu też.
Tak, tak, dobrze.
I myślę, że tutaj możemy też Was zaprosić do subskrybowania naszego kanału.
Tak, tak. Możecie w ogóle wpadać na nasze social media, na Instagram, na TikTok.
Co jest naszą pasją poza kosmetologią?
O. <laughs>
Interesuję się ogólnie modą. No i co tak jeszcze? No nie wiem, ja nie mam takich zainteresowań oprócz kosmetologii, makijażu i
No, ty lubisz w ogóle tworzyć content, ty jesteś taka stworzona też do tego, żeby tworzyć estetyczne takie, nie?
tak, lubię robić sobie takie filmiki, dokładnie, więc
Powiedz, że chcesz zacząć chodzić na siłownię, ale jakby masz z tym troszkę lekki problem.
<laughs>
<laughs>
tak, zacząć z siłownią, ale no, że tak powiem, ciężko mi się do tego zabrać.
Poszła raz ze mną i już nie poszła, w sensie...
Tak, tylko że Julka mi nałożyła, nie wiem, 20 kilo na sztangę.
<laughs> No dobra, no ale...
Oj, nie wiem, czy włączyłam.
Nie, chyba nie.
O, teraz działa chyba.
No.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
<laughs> A ja jestem takim flaczkiem, że ja po prostu, że tak powiem, na kibel nie umiałam usiąść, nie?
No dobra, no nie przesadzaj. Nogi jej się, dosłownie nogi jej się rozjechały, nie? <laughs> No, czyli dobry był trening po prostu.
<laughs> Tak, taki trening, że po prostu ciężko mi było w ogóle chodzić, nie?
Jezu.
No ale myślę, że tutaj Julia za mocno przeceniła moje umiejętności sportowe.
Może tak być. <laughs> Moją pasją ogólnie na co dzień właśnie jest praca, ale poza pracą, no to na pewno sport. Ja...
Moją pasją jest praca.
<laughs> Ej, no nie oszukujmy, że jakby dużo część życia naszego teraz to jest tylko praca, bo no ale taki etap mamy, że jakby wiecie, jesteśmy po studiach i po prostu no, chcemy się rozwijać i temu poświęcamy dużo czasu, ale na co dzień właśnie no to sport, no ja trenowałam też piłkę bardzo długo, nożną, co jest takie dosyć dziwne, nie?
Praca, praca, praca. My nawet czasu czasami nie mamy, żeby się spotkać, nie? To jest dramat.
Patrząc na to, że jestem kosmetologiem, <laughs> ale ogólnie kochałam, no tak, no kiedyś to była mega sportowa, ale później no poświęciłam się pracy, troszkę mam mniej czasu na to, ale lubię właśnie siłownię, lubię podróże, lubię właśnie chodzić po górach, kochałam Tatry.
Sportowy świrek. Byłam z nią.
Była ze mną właśnie, byłaś ze mną na Babiej Górze, pamiętam. Lało, ale to była miła wyprawa.
W deszczu, no. No.
Miła wyprawa i Maja dała radę, także wiecie, troszkę jestem sportowym świrkiem. A teraz taką moją zajawką jest właśnie hokej i unihokej, bo mój Łukaszek, pozdrawiam Cię Łukaszku, troszkę mnie tutaj zajawił, no i chodzę na treningi. A co śmieszne w ogóle, że tutaj partner mojej Majeczki to jest zawodowy hokeista, także wiecie,
Pozdrawiam Igorka.
<laughs> pozdrawiamy Igorka. No, także tak.
Jakie były nasze pierwsze doświadczenia z makijażem? Masz jakieś doświadczenia z makijażem?
Moje doświadczenia były takie, że no ja byłam zawsze chłopczycą strasznie. Byłam chłopczycą i miałam tak, że nagle no dobra, i w gimnazjum nagle jakiś chłopak się mną zainteresował, który był mega przystojny.
Dobra, nie podkreślaj tego.
<laughs> Pozdrawiam.
Uuu.
No i ja miałam coś takiego, dobra Julia, jakby nie możesz być chłopczycą, jakby daj coś od siebie. No i zaczęłam się malować, zaczęłam, wiecie, oglądać tego YouTube'a, zaczęłam rzeczywiście robić taki trochę glow up. No i zaczęłam się wkręcać, zaczęłam właśnie kupować jakieś takie polecajki od dziewczyn z YouTube'a, zaczęłam się malować.
Fajnie.
Wkręciłam się w brwi, bardzo lubiłam zawsze malować brwi, że była taka moda głupia, no.
Fun fact. Ja nauczyłam Julkę robić brwi.
No laminacji, no tak, ale ja miałam zawsze zajawkę, a ty jakby mi to dodajesz, że mi pomogłaś nauczyć się jakby tej laminacji.
Tak. Więc to też nas połączyło tak naprawdę, nie?
Tak, no ty mi dużo dałaś fajnych tipów, co nie?
Bo tak, no.
No ale wracając, jakby była wtedy ta, no nie wiem, okres gimnazjalny, to ile lat mieliśmy? Dobra, nieważne, tak?
14?
No 14, 15, dobra, coś koło tego. I ja pamiętam, że była taka moda na takie mega geometryczne, wyrysowane brwi pomadą. I ja oczywiście poszłam za tym trendem, no i jakby, że lubiłam te brwi najbardziej malować, no to wiecie, spędzałam 20 minut na tym, żeby wyrysować idealne, czarne po prostu brwi, nie?
I pamiętacie ten moment, kiedy się tutaj blendowało i tu była taka choćby dziura na brwiach?
Geometryczne. No. Ja nie blendowałam tego nawet, stara, to musiało być jeszcze <laughs> to musiało wyglądać jeszcze gorzej, ale pamiętam, że jak była ta moda, to pamiętam nawet nauczycielka kiedyś mi powiedziała, Jezu Julka, jakie ty masz ładne brwi, także wiesz, kiedyś po prostu to było modne i ludziom się to podobało, co nie?
O matko! <laughs> Iu.
A teraz jak na to patrzę, to było Jezus Maria, jakby dziewczyno, nie?
Mi mama powiedziała, że ja też kiedyś tak robiłam brwi.
No.
Powiedziała, że wyglądam jak klaun z tymi brwiami.
No albo jak Kleopatra, nie?
<laughs>
Różne określenia padały, ale no.
Ale ja też robiłam takie No bo ja blondynką jestem, więc
Znaczy ja też byłam naturalnie blondynką, w sumie naturalnie byłyśmy takim...
jak kupiłam sobie pomadę właśnie z Inglota, pamiętam.
No. No.
I ta pomada, ona nie była właśnie taka beżowo-brązowa, tylko ona była szara, więc ja miałam szare brwi.
O kurde.
Więc <laughs> to było w ogóle jeszcze komiczne, nie?
No ja miałam w ogóle jakąś najtańszą chyba w ogóle z Primarka. No.
A moją taką wtopą makijażową, jakieś doświadczenia, no to pamiętam, że jak zaczynałam w ogóle z makijażem, jak sobie tam oglądałam różne dziewczyny na YouTubie, to pamiętam, że kradłam mojej mamie <laughs> kosmetyki, mimo że moja mama na przykład miała podkład pomarańczowy jak pomarańcza, to brałam je do szkoły i w toalecie <laughs> w szkole malowałam się.
<laughs> O! No.
Pamiętam, że jeszcze chyba nawet gąbeczki wtedy nie miałam. I rękami czy coś takiego nakładałam.
Nie, nie było gąbeczki, było jakieś pędzle albo rękami się wklepywało, tak, tak.
Te brwi robiłam, rzęsy i
No i to odcięcie na żuchwie, co?
tak, odcięcie na żuchwie to było po prostu coś, co wyróżniało mnie w szkole, ale myślę, że pełno dziewczyn tak miało.
No. <laughs> No, no. No, nie byłaś jedyna, nie? Więc spoko.
No ale chciałam być super cool, nie? Że ja też umiem się malować.
Malować.
No wyglądałam troszkę jak clown. To najbardziej nas motywuje do prowadzenia tego.
Nas zmotywowało. No, co nas motywuje? No, chęć właśnie przekazania tej wiedzy najbardziej, bo mówię, ja lubię, no,
Ale myślę, tak. Ale myślę, że też takie właśnie stworzenie coś
coś innego może,
ciekawego, takiego bezpiecznego dla każdej dziewczyny, kobiety.
ale też ja na przykład osobiście bym chciała wejść na YouTube'a, nie prowadzić tylko TikToka i na przykład ja na TikToku jestem średnia, nawet nie mam za bardzo TikToka, nic tam prawie nie dodaję, ale wiecie, TikTok to jest te 3 sekundy, a ja bym chciała troszkę jednak z wami pogadać i stworzyć te miejsce, gdzie będziecie mogli nas po prostu posłuchać, nie?
No, ale myślę, że też na YouTubie teraz bardzo mało jest takich osób, które dodaje coś innego i takiej świeżej inspiracji czy pomysłów nie ma na YouTubie.
Filmik, nie? No my chcemy, no,
Myślę, że cały czas jest odgrzewany jeden i ten sam.
kotlet, ale no też, no troszkę tak, ale my też chcemy tą kosmetologię wcisnąć, nie? Bo na przykład ja jako filmy, powiedzmy czasami też wejdę na YouTube'a coś tam posłuchać o jakichś trądzikach, o jakichś rumieniach i w ogóle, ale to wszystko jest takie sztywne, to jest takie, że młode dziewczyny, które, nie wiem, powiedzmy chcą iść na kosmetologię albo są na kosmetologii, no to nie chcę im się tego słuchać, bo to jest takie sztywne.
Tak. Tak, no bo one jeszcze nie wiedzą mniej więcej o co chodzi w tej kosmetologii, nie?
No, no.
A my tutaj będziemy bardziej właśnie przedstawiać tą kosmetologię w stylu takim luźnym i nie będziemy takim językiem naukowym też mówić.
Tak na bieżąco, nowoczesną, luźnym, ale też tak, no.
Tym akcentem kończymy ten filmik.
Si.
Myślę, że
Bo trzeba zjeść pączka, który już tam na nas czeka.
w takim razie subskrybujcie nasz kanał, zapraszam Was na social media nasze.
No, ale ja na przykład chciałabym zaprosić w ogóle do komentowania i do komentarzy, żebyście tam z nami porozmawiały, żebyście się pytały i żeby to była taka też otwarta przestrzeń, gdzie możecie zadawać pytania, co nie?
I
Będziemy się starać odpisywać.
okej. I myślę, że możemy też podać już naszego maila.
A mamy tego maila?
Mamy tego maila.
A, no dobra, no to mamy. <laughs>
Żebyście mogły nam wysyłać swoje zgłoszenia pielęgnacyjne.
Okej.
I na pewno też się pojawią takie filmiki, więc bye!
Bye! Glow girl! Glow girls!
Glow Girls!
Go, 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 go.